Chwila, a gdzie moje prezenty?
Jakie prezenty?
No na moje urodziny.
Tada! Wszystkiego najlepszego!
Jakieś dziwne te balony.
Hejka ludziska, dzisiaj zobaczycie, jak prawie zniszczyliśmy urodziny Wiktora. Zostawcie mu w prezencie dużo łapek w górę i zaczynamy!
Nie wierzę, ty już wstałeś?
Tak naprawdę jeszcze się nie położyłem.
Dobra, słuchaj, jadę pomóc z transportem pewnej rodzince, dlatego ty dzisiaj musisz ogarnąć urodziny Wiktorka. Ja wrócę prosto na imprezkę. No słyszysz?
Tak, tylko zejdź z drogi, bo będę musiał zaczynać od początku.
Dobra, tylko udekoruj salon, zanim Wiktor się obudzi, a po kursie programowania przywieź ich na imprezkę na 17, nie spóźnij się. Tylko nie zapomnij.
Aha, tak, tak.
Dobra, pora włączyć sobie jakąś fajną muzyczkę i bierzemy się do roboty.
Cześć, maluśku, obudziłaś się?
O hej, ty też już nie śpisz?
Aha.
A pamiętasz, jaki dzisiaj jest dzień?
No jasne, jakbym mogła o nim zapomnieć?
Świetnie, pamiętaj, żeby poukrywać prezenty Wiktorkowi jak co roku i odebrać tort od cioci Niki.
No przecież nigdy bym nie zapomniała, że dzisiaj jest dzień waszej kąpieli.
Ale słodko śpi. Dałabym mu od razu te prezenty, a nie będę go budziła. Wczoraj do późna bawił się nowymi zestawami T-Lacers.
Dziś mam urodziny! Cześć, Sara, już się obudziłem.
Ha? Super, ale teraz mnie nie rozpraszaj, bo kończę kąpać żółwie.
Sara chyba udaje, że nie pamięta o moich urodzinach.
Oj, ty słodziaczku, jaki ty jesteś piękny.
W salonie chyba pełno balonów na mnie czeka. Gdzie są dekoracje? Tato! Halo, tata! Tato, obudź się!
Jejku, rany, jak już tak późno zaspałem. Ojejku, miałem się zawieźć na kurs programowania. Szybko ubieraj się, jedziemy, zanim się spóźnisz.
Chwila, a gdzie moje prezenty?
Jakie prezenty? O czym ty mówisz?
No na moje urodziny.
Dostaniesz je w swoje urodzinki.
Ale to dzisiaj.
No oczywiście, że twoje urodziny są dzisiaj. Saruś, kochanie, Wiktor myśli, że zapomnieliśmy o jego urodzinach.
No co ty, w życiu byśmy nie zapomnieli.
To gdzie są dekoracje?
No bo wiesz...
Wiesz co, nie chcieliśmy cię budzić zbyt wcześnie. Jak wrócisz z kursu, to wszystko będzie gotowe.
No właśnie, szczęka ci opadnie, jak to wszystko zobaczysz.
No właśnie, chodźmy już, zanim się spóźnisz.
Czekaj, a cukierki?
Jakie znowu cukierki?
No na moje urodziny, dla dzieci z kursu.
Wiesz co, cukierki są niezdrowe. Dlatego w tym roku poczęstujesz dzieciaki orzechami.
A?
Sorry, ja chciałem cukierki.
No co ty, orzechy są smaczniejsze, prawda, Saruś?
No tak, oczywiście.
Serio?
No, chodźmy już, kochanie.
O nie, zupełnie zapomnieliśmy o urodzinach Wiktora. To o tym mama rano wspominała. Gdzie mama trzyma te wszystkie dekoracje urodzinowe?
O, tu jesteś, wszędzie cię szukam. Dlaczego salon jeszcze nie jest udekorowany?
Nie mogę znaleźć balonów ani serpentyn. Mama ci nie mówiła, gdzie to wszystko schowała?
Być może mówiła.
To może zadzwoń do niej i zapytaj?
Nie odbieraj, co my teraz zrobimy?
Musimy improwizować.
Impro co?
Dobra, tata, tutaj masz kolorowe kartki, bibuły. Spróbuj zrobić z tego jakieś ozdoby, a ja w tym czasie skombinuję balony. Dobra, co by tu można było nadmuchać? O, to jest to! Dobrze, że zostało nam trochę gumowych rękawiczek do sprzątania. Będą idealne. Okej, mam nadzieję, że się uda. Wciskajcie łapki w górę.
Ach, fajna serpentynka, co?
O, tyle chyba wystarczy. Tatuś, jak ci idzie?
Chyba nieźle, właśnie robię czapeczki urodzinowe.
Świetnie, to ja zrobię piniatę. Za piniatę posłuży mi papierowa torba. Idealnie. Teraz pora tylko wsypać do niej słodycze i ją zawiesić. Co? Naprawdę w tym domu nie ma ani jednego cukierka? Chyba nie mam wyjścia, muszę sięgnąć po tajny zapas pączków taty. Hehe, no co, w końcu to też słodycze. Wyszło świetnie, co myślicie? Napiszcie w społeczności, czy podobają wam się takie dekoracje urodzinowe.
Chyba jednak trochę mi nie wyszło. Strasznie silny ten klej, którego używasz.
Może jednak to zostaw, a ja w tym czasie pochowam Wiktorkowi prezenty.
A wiesz, gdzie są?
Dobre pytanie. Gdzie bym je schowała, gdybym była mamą? Pewnie tam, gdzie nikt poza mamą nigdy nie zagląda.
Wiem, jest takie miejsce.
Tadam!
Wow, T-Racers! Zaraz, tato, to ty naprawdę nigdy nie robiłeś prania?
Tylko raz w życiu, ale twojej mamie nie spodobało się, że zmieniłem kolor wszystkich jej ubrań na czerwony.
Dobra, zapakuję je w coś, a ja w tym czasie spróbuję uratować twoje wycinanki.
Spoko.
To nie jest najlepsze w dekorowaniu, więc muszę uratować sytuację.
Żonka to ma gust do prezentów. Razem z Wiktorkiem uwielbiamy T-Racersy. A może jeden sobie otworzę? Ale kozak.
To powinno wystarczyć.
Ten się nazywa Scratch Cat.
Tato, chyba już musisz jechać po Wiktora. Co ty robisz? Miałeś spakować te prezenty, a nie je rozpakowywać.
Już jestem!
Tak szybko?
Mama Michała mnie przywiozła.
O rany, Julek, i co teraz?
Spróbuj go jak najdłużej zatrzymać na dole, a ja spakuję i poukrywam prezenty.
Dobra, córuś. No hej, jak było na kursie? Pokaż mi, czegoś się nauczyłeś?
Nie, ja chcę zobaczyć niespodziankę.
Pierwszy spakowany. O nie, potargał się, muszę zacząć od nowa.
No przepraszam, chcę wejść.
O, wybacz, już ci otwieram. O nie, zacięły się. No poważnie, nie umiem ich otworzyć.
Drugi gotowy? Jeszcze te trzy.
Jak to?
No, czasami tak się dzieje. Chodź, usiądziemy sobie i zaczekamy, aż Sara nam otworzy.
To chyba najgorzej spakowane prezenty świata, ale liczą się chęci, prawda?
Czekaj! Powoli, bo się przewrócisz!
Co?
Tada! Wszystkiego najlepszego! Ładnie, prawda?
Jakieś dziwne te balony.
Teraz takie są modne. Jesteś gotowy na szukanie prezentów?
Prezenty!
Są jeszcze dwa!
Jest!
Na co czekasz? Otwieraj!
T-Racers!
Nowa seria.
A czemu jest w bibule?
To taki ekologiczny papier ozdobny.
Aha. Kolejne!
Pobawimy się?
Jasne! Otwórz już ze mną!
Lubię, gdy Wikuś ma urodziny. Ale fajny ninja! To chyba w ogóle dziewczynka.
A ja mam kucharza.
Masz super rzadkie auto. Wiktor, patrz, pizzowe auto.
Ekstra!
Twój zestaw piracki już złożony. Trafiony, zatopiony. A, on mnie gryzie. A, nie gryź mnie, a. To jest Pirate Shark Attack. Można strzelać do rekinów.
I ukradnę ci puchar.
A o co chodzi z drugim zestawem?
Patrz na to!
Ekstra! Ten drugi to Rocket Launch Challenge.
Wiktor, a chcesz rozwalić piniatę?
Właśnie, co z imprezką.
Jaką imprezką?
Z moim przyjęciem urodzinowym.
O, wiesz coś o jakiejś imprezce?
Wiesz co, mama chyba coś rano mówiła. Pewnie chciała, żebym ją zorganizował.
To co z moimi przyjaciółmi?
Dobra, Wiktor, muszę ci się do czegoś przyznać. Zupełnie zapomniałem zorganizować ci to przyjęcie urodzinowe. Wygląda na to, że w tym roku urodzinki spędzimy sami w domu.
<laughs> Ale z tego taty jest żartowniś.
Prawdziwe barony!
A jak ci się podobają prezenty?
Są super!
Świetnie, to zbierajcie się, chyba nie chcesz się spóźnić na własne urodziny.
Będę miał imprezkę z przyjaciółmi?
Oczywiście, zarezerwowałam ci salę zabaw już 2 miesiące temu. Chodźcie.
Imprezka!
Na szczęście mama o wszystkim pomyślała.
Cześć, jestem królem. I ja byłem na pierwszym miejscu!
Uff, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapki w górę, subki i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!
Pa!
Dzięki za listy, które wysłaliście do mojego sklepu, są przecudowne. Pa!